Dzisiaj mamy upalny dzień, jest gorąco, duszno, bezchmurnie. Słońce świeci to dość bardzo, jest też duże promieniowanie. Na słońcu za długo nie da się wytrzymać. Dlaczego trzeba być cały czas w cieniu, bo słońce jest dzisiaj naprawdę ostre. Ostro świeci, a niebo jest bezchmurne. Mamy też dwudniową falę upałów. Potem, potem ponownie będzie fala upałów w weekend. Jest bardzo gorąco. W końcu to lipiec, no to już nie ma się co dziwić. Lato po prostu do Polski zawita. Wszystko się bardzo nagrzewa od słońca, nie da się stanąć na kostce, bo jest tak nagrzana. Duszno, ale to jest tak bardzo duszno. Jutro może być jeszcze goręcej. Dlatego nigdzie nie wychodzę, tylko tutaj cały czas w cieniu. Ale na szczęście wiaterek wieje. Nie jakiś silny, taki przyjemny wiaterek. Tutaj to drzewo nam daje duży, duży cień. A na słońcu to się w ogóle nie da wytrzymać na chwilę i to koniec, bo bardzo grzeje. No to w końcu lato, no to. Więc podsumowanie. Bardzo gorący dzień, upalny, duszno i bezchmurne niebo.